Witamy kolejny dzień. Zaczynamy od spoglądania na kurczaki, czy wszystko ok? Oczywiście to dla mnie nie jest początek dnia, bo mamy godzinę dziewiątą chyba. Drugi raz wychodzę na zewnątrz. Kiedyś was zabiorę z samego rańca. Zobaczycie, jaka to jest robota. Po prostu dogląda zwierzaki. Godzina gdzieś mija. Samo dojenie trochę zajmuje. Jeszcze tych zwierząt nie ma jakoś dużo, bo jak te brojlery będą w kurniku, indyki do tego dojdą i może jeszcze się zgra, bo jeszcze nie zaplanowałem drugi rzut broilera, no to tych zwierząt będzie raptem więcej do doglądania z rana, bo na wszystko oko trzeba rzucić. Nie, Abi? I nosa, i nosa. Jaką pogodę zamówiłaś dzisiaj? Nie za fajną. Kurczę, nie za fajną. Zamów lepszą na jutro. Na zegarze osiem. Osiem by było. By się zgadzało. By się zgadzało. No nic. Zdążyliśmy się nacieszyć e, pogodą iście wiosenną, a nawet i letnią. Już my bez koszulek z Wojciechem biegaliśmy. Kurczę, będzie co wspominać na stare lata. Żeśmy na początku kwietnia śmigali. Jak na plaży, nie, Abi? O tym nie marzy, by w kwietniu latać jak na plaży. Zimno. siedemnasty jest środa, imieniny Roberta i Rudolfa. Wszystkie dobrego, wszystkiego robię wszystkim oglądającym i wspierającym. Już zatańczyli, piruety zrobili. Formułka odklepana. Można iść kimać do rana, proszę państwa, nie? Dzisiaj robota. Chyba do szklarni się zamkniemy na chwilę, posadzimy parę sałat. A może i nawet się pokuszę w polu posadzić. Jest teraz zimno, ale sałata zimna się nie boi, jest, jest zahartowana. I u mnie nie będzie też silnych mrozów, jeśli już to minus jeden, minus dwa w nocy. Przykryjemy agrowłókniną, będzie dobrze. Może. A, ja budki mam lęgowe. Też trzeba zainstalować. Dostałem od klientki. Z drzewa zerwali, bo drzewo ścinali. I mi oddali. Mówią, farmer, ty jesteś hodowca papug, będziesz miał. Niech ci się mnożą. Kurki przez ten cieplejszy okres się rozpędziły. Zaczęły dawać więcej jajek, około dziesięć dziennie, więcej. Zobaczymy, jak wpłynie na nie temperaturka, która teraz przyszła, bo to też z tydzień mniej jak dziesięć stopni będzie i zimne noce. Muszę je trochę zamknąć, żeby przewiewu nie miały w kurniku. O, myślę, że dzień długi to już ta kura się nie rozstroi ze względu na temperatury. Zresztą dziesięć stopni w dzień to jest dobra temperatura dla dorosłej nioski. O, kurde, jajco rozwalone. Coś ty zniosła.
No i co, czekam nadal, aż młode kurki zaczną coś tam nosić. O, póki co widzę, że rosną te kurki. I nic padniętego z młodych nie widziałem, także możliwe wyjdź, kurde, możliwe, że będzie dobrze. Kury są silne. Oczywiście nie wszystkie, bo te stare, no to już więcej siedzą na grzędach w kurniku tam. Już nie grzebie, już nie chce, nie chce żyć już. A te młodsze, rok, dwa co mają, to żyją. Chodzą, grzebią, jaja noszą. O. Już dziewczyny czekają na poletko. Tęsknią za prądem. <laughs> Czekam, aż trawa wyschnie. O ile wyschnie w ogóle. Kurczę, wiatru nie ma, słońca nie ma. Może potrwać trochę. Chociaż one powinny być odporne w miarę, nie? Bo już jadły tej zielonki trochę. A owiec z rana jadły. <clears throat> Więc już tam przygryzły i sianem. Zresztą tutaj nie gryzą trawy, więc, więc jakoś nie mają chyba łaknienia teraz. Mniejsza o to. Co robimy? Orientujemy się w sytuacji. Co jak wygląda. Zobaczcie, pierwsze sałaty, które wkładałem. Jak wyglądają od tej strony. No i gdzieniegdzie po prostu się nie przyjęły, wyschły, a gdzieniegdzie ślimaki zeżarły. Jest co uzupełniać, ale z drugiej strony mi się nie chce, bo i tak tego jest dużo, to naraz dużo będzie do wycięcia, więc wątpię, żebym to rozdał czy, czy gdzieś sprzedał. Patrzę tylko na ślimaki, nie? O, kurde dziady. Co, tutaj widzę, że kropelka leci w jeden kubek. To cukinia albo dynia. Black Beauty, Beauty to od, y, od Emilki. To wszystko chyba od Emilki będzie. A tu sucho, a czemu? Wszędzie mokro, nie podlałeś czy co? O. Trzeba przesunąć o tako. A to w tą stronę. Wtedy powinno być ok. O.
Sałata przy murku, co wtykałem, wszystko wygląda na to, że zeżarły ślimaki. Gdzieś może jakaś pojedyncza została, ale nie widzę. Ale za to szczypiorku jest sporo. Można już lajtowo wyrywać, podrywać. Ciekaw jestem, czy jakakolwiek cebula z tego będzie, nie? Jakaś taka większa niż taka, nie? Kurde się drze, to mała. Tamte uciekną i ona już o. Panikuje. Pracownice do pracowni. O. Ta młoda kurka tam. Wiadomo, z tyłu się trzymają. O. Z tamtej strony. Chrzan jak wyrasta już. <clears throat> Brzoskwinia jeszcze pięknie kwitnie, ale już bliżej końca. Tam jest dzika mirabelka. Już przekwitnięta. Czekamy jeszcze na jabłonie. Grusze zaczynają kwitnienie. Akurat w to oziębienie. Śliwki jeszcze kwitną. To jabłonie tylko ewentualnie zostaną pszczołą. Chyba z sadów. Czereśnia też zaraz będzie już przekwitała. Hmm. Coś tam wcześniej poznosiły, pachniało z uli. No ale tyle co na rozpęd. No i o tej porze roku, no na, na co więcej można liczyć. Miód to w maju. Już dla pszczelarza, bo już ciepło jest i te pszczoły raczej robią robotę dla pszczelarza. A teraz to nic dziwnego, że przychodzi normalna pogoda typu dziesięć stopni, deszcze. Przedwiośnie, nie? O, albo wiosna. Powolna. Ogarniam trochę przy foliaku. I bramkę zostawiłem otwartą. Już sekunda jeden. Poszły. I gryzą tą zieleninę, więc nie ma co się czaić. Koza odporna. Włączamy pastuch. I niech idą w pole. O, cały czas myślę jeszcze nad strategią, jak robić, żeby nie kosić ręcznie. Eee, tam, gdzie pastuch chce rozwijać. Nie? To znaczy, jak pójdę w pole, to będzie trzeba pojechać tym traktorkiem, jak będzie sucho, to zrobię. Ale tutaj o, obok. I myślę, że chyba będzie trzeba przesunąć im na wygryzione, o ile wygryzą. Metr się cofnąć pastuchem w pastwisko. A tutaj, gdzie teraz jest, to po prostu traktorkiem przyjadę kosiarką. I będzie wykoszony i następnym razem wrócić, nie?
A tam jak będę chciał iść dalej, to będę musiał pas wycinać. O, już widać różnicę, że jest skrócona tutaj, nie? Ta trawa. Co, gotowe? Na lekkie pierdolnięcie? Zaraz zobaczymy. O, moje technologie. To co, tylko to wystarczy włączyć. O, nie wchodzimy, nie wchodzimy, perełka. I już działa tryb eko. Chociaż może do nauki to dam tryb turbo, czy jak to tam nazwali, turbo. I co teraz robię, to sprawdzam, czy iskra idzie. Idzie. Uziemienie działa. Jak koza chciała. <laughs> Idźcie, idźcie, otwieram już. O, tutaj centrum dowodzenia będzie energią. I zobaczcie, starsze kozy powinny przy słupku iść, bo kojarzą, że coś tam wali bliżej prawej, nie? Malutka tak jak wchodziła drugi raz, to obwąchi-, obwąchiwała słupki, nie? O, się obejrzała tylko i od razu w lewą. O, widzisz? Unikają prawej. Każda dostała z tej strony strzał, nie? A młode wchodziły tutaj pod tym, nie? Też je waliło, ale one, no wiadomo, młode, mniej doświadczone w życiu, ale też, o, trochę tak jakbyś... O, ta nie dostała chyba, albo już zapomniała. Bo blisko się trzyma, nie? Ale w końcu i one skumają, nie? O. Co? Brudasie? Kurde, od was by się przydało ściółkę wywalić, dościelam, ale tam już tam jest tyle wilgoci pod spodem, że to tylko chlupie pod nogami. Niestety. O! Walnie? Musi napiąć mocniej, bo do skóry nie dochodzi, nie? Zobacz. To już zauważyłem, nie? Że o. O! I poszła tam, nie? O, następna. No i dobra, się uczą, nie? No niestety te małe, widzicie, one przechodzą pod tym, nie? Więc, więc to yy, nie pod nie robione, nie? Ale duże kozy, zanim one nie przejdą, one głową trącą, napną. Temu tak nisko jest rozwieszone, żeby właśnie jak idą za trawą, żeby głową dotknęły, żeby tam rogów nie wsadziły, bo rogami zahaczą, to już może być gorzej, nie? Raczej tego nie zerwą, bo to mocne. Ale słupki powyrywają i pastuch zerwany masz, nie? Ale póki co, zobaczcie, na środeczku się uczą, się pasą. Jak dobrze pójdzie, to właśnie mam tej linki. To jest połowa szpuli może tutaj rozwinięta, a mam jeszcze drugą całą szpulę, więc to do stawu to spokojnie w taki sposób można zagrodzić na trzy liny. Więc kawo pola, nie? Co?
Co ciebie wzdało? Ty. Dzisiaj się nie ruszasz. Popiłaś za dużo. Co? Ja wam od robaków dam specyfik dzisiaj do mleka. Lepiej. Nie widać, żeby miały jakieś tam większe problemy z robakami, bo robaki to wiadomo, wszystkie mają kozy. Łącznie ze mną. To jest normalne, że coś tam w środku musi być. A, ale no, nie zaszkodzi im, jak doleję specyfiku. Dobra. O, dzwoni. Pieniądze dzwonią. Tak to tu mamy. Zdobyczne. Klientka oddała. Nie wiem, czy wspominałem. Ścinali jakieś drzewo na działce i to było na drzewie. O. I myślę, gdzie to zawiesić. Żeby papugi miały fajnie. Te mniejsze. O. Myślę, że tu jest idealne miejsce. Tam tylko przykręcę czymś może, nie? A to się nie złamie chyba, nie? Albo tak o trochę. Nie pękło. O tak o. O! Trzyma jak trzeba. Tam przykręcę wkrętem dla bezpieczeństwa. Nie, to spadnie tu. Dobra, niech tak o będzie. Pięknie. Orzeszek! Podlej go, kurde, susza. Nasz orzeszek. Starczy? Starczy. Gdzie rósł? Orzech farmerski. Na jesień sadzonkę sprzedam. Z dwieście złotych licytacja. O. Tutaj będzie o tego. Mhm. Czego ty szukałeś ogólnie? Ogólnie czegoś do przykręcenia. Taki wkręt wystarczy, nie wystarczy. No i już. Jak widać, warunki są hardkorowe. Sobie pomyślę, że tutaj oto, oto jest zasiane. Marchew, buraki i pietruszka. A i bób tutaj kawałek. Tak więc yy, ta marchewka, a i buraki widzę wschodzą. Także z niecierpliwością czekamy na mrozy. To buraczek.
Ciekawe, czy minus jeden go załatwi. Na pewno wszystko nie wschodzi od razu. Chłodniej się zrobiło, może część siedzi pod ziemią. Się okaże. No cóż, trzeba ryzykować. Żebym tego nie zrobił, zobaczcie, to było drapane. No w sumie mógłbym czekać. Ale mi się nie zgadzało z robotą po prostu. Chciałem to zagrodzić od kóz już, a wtedy z trzydziestką nie, nie wjadę, nie? No, więc podrapałem wcześniej i też ze względu na pogodę wcześniej zasiałem. Zobaczymy, czy to się opłaciło. Jak nie, no to trzeba będzie jeszcze raz przelecieć siewnikiem, wyschnie gleba. A tutaj już szykuję, zakrywam czym się da, gdzie się da, żeby tylko zielsko nie miało tak dobrych warunków do rośnięcia, a tutaj w te dziury coś tam już powtykam, nie? Cukinie, dynie, cokolwiek. Tam jeszcze kapucha będzie i coś tam jeszcze jakieś rzeczy wysieję. Się zobaczy. Co to za odmiany tych kurde podkładek, że aż tak chce żyć. Jakaś dzika jabłoń. Odbija od byle korzonka co roku. A tutaj szczepione drzewo wczesne. Wczesna jabłonka. Piękne, silne przyrosty. Ona ogólnie charakteryzuje się tym, że w duże drzewo rośnie. Może mieć z osiem metrów. Ale jest zaszczepione na kosztela, kasztela. Kasztela chyba się nazywa to drzewo. A to antonówka. Również zasuwa od korzenia, pełno wilków, już nie ciąłem w tym roku. To jest wszystko już tam na kwiat bardziej. Nie? Żeby tam pszczoły, jak będą miały okazję, niech zrobią z tego pożytek, bo ja i tak tyle, co potrzebuję, dwa wiadra, urwę tych jabłek, albo tutaj spadną, kury zjedzą. No, różne odmiany. Wszystko dziczeje. Ciężko się zająć wszystkimi drzewami. Jabłonek jest tyle, że nawet yy, niezadbane yy, urodzą tyle, że jest ponad moje potrzeby. Tak nie ma komu zbierać, przerabiać. Trzeba w sezonie się najadać świeżyzną z drzewa czy z ziemi, a później w zimę kombinować. Jakieś dżemiki prosić od widzów. <laughs> Zobaczcie, jak brzoskwinka pięknie rozkwitła i już kędzierzawość się pojawia na liściach. Nie? Słyszałem, że musi swoje odchorować, czy pryskasz, czy nie. Znaczy, jak nie pryskasz, to, to już to nie ma takiej opcji, bo ci zniszczy się to drzewo, nie?
Ale jak pryskasz, to się pojawiają na początku, a później już podobno. Chyba jak upały już nastają, już jest yy, cięższa pora dla grzybów. To może wtedy on dopiero zaczyna rosnąć. Ale ja tutaj jak tylko minie kwitnienie, to myślę, że wjadę z miedzianem, mam rozrobiony w zbiorniku, więc tylko cyk, cyk. Po wszystkie drzewa, które pryskałem, widzę, że mają zaczątki kędzierzawości, nie? O. Więc mnie tam nic nie kosztuje się przejść w dobrą pogodę i prysnąć jeszcze raz. W tamtym roku prysnąłem. Już jak były liście, już owoce może nawet były zawiązane, nie pamiętam. I te drzewa, znaczy tamto przynajmniej, tamte dwa uratowałem, bo chyba nadziei nie było już. Także może mieć i to sens, oprysk późny, nie? Miedzianym. O, tak wygląda mniej więcej sad o tej porze roku. Kwiecień siedemnasty bodajże. Najstarsza jabłoń na farmie. Pień próchnieje niestety, grzyby rosną. Tutaj raczej ratunku nie ma, to kwestia lat. Myślę, chociaż jabłonie też nieraz gdzieś w polach widać, że te pnie nawet i gorzej wyglądają, no ale już zbliżone do tego. I one jeszcze dają radę gdzieś tam, wiecie, kawał kory idzie żywy, a pień zanim w środku spróchnieje, że się złamie, to też miną lata, nie?